Dzień dobry. Kochani, dzisiaj trochę bardziej zaawansowany odcinek. Jest to druga część odcinka na temat różnych stanów świadomości. Świadomości i w ogóle różnych stanów świadomości. Nie tylko odmiennych tak zwanych stanów świadomości, ale w ogóle stanów świadomości. Dzisiaj obiecana druga część, którą już Wam parę tygodni temu obiecywałam, na temat poziomów świadomości. Wrzucę Wam tutaj link, jak dam radę, do tego do tej pierwszej części, gdybyście chcieli sobie zobaczyć. To jest jakby to, o czym będę dzisiaj mówić, to będę mówić o tym, jakie występują poziomy świadomości, czyli będziecie mogli sobie tak naprawdę no trochę też może prześledzić swój własny rozwój i zrozumieć, dlaczego tak jest, że niektórzy ludzie pewnych treści nie łapią, nie są jeszcze gotowi na nie, że są one dla nich trochę za bardzo odjechane, jakieś takie rozmowy, wiecie, o energiach i tak dalej, no bo po prostu są na innym poziomie świadomości. To nie o to chodzi, tu zaznaczam bardzo wyraźnie, tu nie o to chodzi, żeby coś wartościować, żeby mówić o tym, że coś jest yy, lepsze, gorsze, ważniejsze, mniej ważne i tak dalej. Słuchajcie, cały czas muszę tutaj pracować z tym światłem, ale niestety mam okna w dachu i to słońce będzie cały czas operować, więc nie o to chodzi, żeby, wiecie, coś wartościować, bo wartościowanie czegoś i czucie się lepszym, dlatego że jestem na innym poziomie świadomości, to jest tak naprawdę bycie w ego, więc to Was do przodu nie posuwa, jeżeli chodzi o rozwój duchowy, więc warto się na tym łapać i warto sobie z tym pracować. Ja tutaj bardziej chciałam Wam pokazać trochę poziomy świadomości jak kolory tęczy, dlatego że tak naprawdę to się z tym również wiąże. Wiąże się również z takim pojęciem, jakim są wibracje. Więc trochę wytłumaczę, co to są te wibracje i wiąże się zdecydowanie z, po, z pojęciem, jakim są wymiary, czyli trzy D, cztery D, pięć D, D to dimension, czyli wymiar, tak? Rzeczywistość trzy, trójwymiarowa, czterowymiarowa, pięciowymiarowa i tak dalej. Więc tak jak mówię, no słuchajcie, u mnie na kanale najlepiej się oglądają treści związane z seksualnością i <clears throat> ja jestem zdecydowanie panią o seksie, o, od seksu i lubię rozmawiać o seksie. E, Wiem, że to lubicie, mm, zwłaszcza mężczyźni, no bo przecież widzę, kto ogląda moje filmy, także wszystkich panów y, pozdrawiam serdecznie i witam na moim kanale. Witam również te osoby, które są tutaj pierwszy raz. Nazywam się Izabela Jung, jestem psychologiem i seksuologiem, ale zajmuję się też rozwojem duchowym i dużo tutaj mówię na temat duchowości. Także macie różne playlisty. Postaram się je w ogóle uporządkować, żeby łatwiej było wyszukiwać różne filmy. No i macie treści z tych trzech działów, czyli z seksuologii, z psychologii i z rozwoju duchowego. I e, jeżeli chodzi o rozwój duchowy, to jest tam bardzo dużo e, wartościowych treści. E, na przykład takich, które są tłumaczone z angielskiego, bo też Wam to mówiłam nieraz, że to, co jest dostępne w języku polskim, to jest naprawdę bardzo, bardzo okrojona, jeżeli chodzi o tego rodzaju tematy. Natomiast po angielsku, zwłaszcza na Gaia kropka com, na takim tak zwanym, ja to tak nazywam, duchowym Netflixie, mamy bardzo dużo tematów właśnie związanych z duchowością, z energiami i jakby z tą trochę inną rzeczywistością, którą wiem, że wielu z Was jest też zainteresowanych. Więc yy, jest taki cały serial, który się nazywa Cosmic Disclosure, czyli kosmiczne ujawnienie. No i tam są, masa jest po prostu, masa jest sezonów, epizodów, myślę, że setki pewnie odcinków, z których e, między innymi stamtąd czerpałam wiedzę na temat właśnie tego. Są prowadzone różnego rodzaju badania, akurat tutaj na ten temat wypowiadał się pan w ogóle, który współpracuje z rządem niemieckim na temat rozwoju świadomości, także w ogóle ciekawa sprawa. Więc kochani, co będziecie mogli znaleźć w tym odcinku? Chciałabym przejść po kolei przez różne poziomy rozwoju świadomości, opisać Wam, czym one się charakteryzują, w jaki sposób to się łączy z wymiarami, czyli z rzeczywistością, nie wiem, dwuwymiarową, trójwymiarową, czterowymiarową i tak dalej, co to są w ogóle te wymiary. No i połączyć to też z wibracjami, także trochę będzie takich różnych duchowych pojęć, które tak naprawdę gdzieś tam są też pojęciami fizycznymi, bo yy, no to najbardziej fizyka kwantowa jest tutaj takim rodzajem nauki czy fizyki, która yy, jest najbliższa duchowości i gdzieś tam się z nią spotyka. Więc ja Wam często to powtarzam, że duchowość jest technologią. To jest po prostu tak naprawdę fizyka. Tam są też pewne zasady, tylko trudno jest nam to zrozumieć z poziomu, no właśnie, rozwoju naszej świadomości. Także mam nadzieję, że to też jakoś Wam pomoże, popchnie Was trochę do przodu, żeby otworzyć sobie głowy na różne treści. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania pod spodem. A teraz się już nie rozgaduję, jedziemy z tematem. Jak mielibyśmy najprościej odnieść poziom świadomości do wymiaru, no to wygląda na to, że to się jednak bardzo ze sobą wiąże. To znaczy, jeżeli mówimy o pierwszym poziomie świadomości, no to to jest rzeczywistość jakby jednowymiarowa. Drugi poziom świadomości dwuwymiarowa. Trzeci poziom świadomości trójwymiarowa i tak dalej. Oczywiście do trzeciego poziomu, no to my nie mamy, słuchajcie, z tym problemu, żeby sobie to wyobrazić, dlatego że żyjemy w rzeczywistości trójwymiarowej, tak? Czyli mamy szerokość, wysokość i głębokość. Ale jak już zaczynamy mówić o tych wymiarach trochę większych, czyli też o wyższym poziomie świadomości, no to zaczynają się schody. Dlatego, że trudno jest nam wytłumaczyć e, jakieś zjawiska w oparciu o terminologię, czy w ogóle bazując na naszym doświadczeniu, które jest przyporządkowane do tej rzeczywistości, do której jest, a dotyczy rzeczywistości innej. E, najbardziej, najlepiej można by to porównać, ja takiego porównania pamiętam już kiedyś używałam, zresztą Wam wrzucałam w ogóle linka pod którymś filmem e, do takiego, do takiego, mm, do takiej bajki, no, do takiej rysunkowej opowieści pod tytułem Flatland, czyli Płaszczaki. Nie pamiętam, czy to było po polsku, czy po angielsku. Wydaje mi się, że chyba jest też z tłumaczeniem na polski. I tam jest pokazana rzeczywistość dwuwymiarowa, czyli tylko jest, prawda, szerokość i <clears throat> szerokość i długość, yy, czyli taka tak naprawdę no, plan mieszkania czy mapy. Mapy, jak patrzymy od góry, no to widzimy rzeczywistość dwuwymiarową. I tam sobie żyją jakieś kropeczki i nagle pojawia się ktoś z rzeczywistości trójwymiarowej i wkłada palec w skrzyżowanie. Więc im się to pokazuje jako rosnąca kropka i potem jak on wyciąga, no to ta kropka znowu malała, aż zniknęła. A z perspektywy tej istoty trójwymiarowej, czy tak naprawdę nas, no to wyglądało to zupełnie inaczej, prawda? On coś zrobił z innego wymiaru. Więc tak jak to było trudne dla tych kropek do zrozumienia, co to w ogóle było, bo one w ogóle sobie nie wyobrażały, że jest coś ponad, tak samo dla nas trudno jest sobie wyobrazić coś, co przekracza zakres pojęciowy naszego umysłu, który jest, który funkcjonuje w rzeczywistości trójwymiarowej. Na przykład jak mielibyśmy sobie wyobrazić to, że nie wiem, czas nie płynie w taki sposób, jak jesteśmy przyzwyczajeni, prawda? Albo że czasu w ogóle nie ma, że wszystko dzieje się w wiecznym teraz. No my staramy się to sobie jakoś przełożyć na te, na te koncepcje, które są w naszym umyśle, ale to się trochę nie mieści. Ja pamiętam, że mnie kiedyś to zszokowało, jak w szkole na matematyce <clears throat> słyszałam o tym, że w jakiejś geometrii tam kogoś jest tak, że dwie linie, które są e, równoległe, w pewnym momencie się spotykają. Bo dla mnie to w ogóle było bez sensu, no albo są równoległe, albo się spotykają, jedno z dwojga. No a było to gdzieś możliwe, więc jakby wtedy umysł doświadcza takiej pralni i trochę nie rozumie, o co chodzi. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że często naszą reakcją właśnie na takie treści, które są właśnie takie, odjechane, tak jak ten odcinek będzie trochę ezo i będzie odjechany, no nie może być inaczej, słuchajcie. Jest, naszą reakcją jest zaprzeczenie. Nie, to w ogóle jest głupota, to nie, to o czym wy w ogóle mówicie. To, to jest, ludzie w ten sposób pokazują brak swojej gotowości do tego, żeby w ogóle przyjąć treści z tego poziomu. I to jest okej. Ja czasami mam takie, mam takie sytuacje ze swoimi klientami, kiedy ja im coś tłumaczę, mówię im, jak coś widzę, jak coś działa, jakby z większej perspektywy, nawet z tak zwanego metapoziomu, a ludzie nie są w stanie się przeklikać na tą wyższą perspektywę, na metapoziom. Inny przykład, jak, na czym polega to przeklikanie?
Na przykład, słuchajcie, jesteście w kłótni z kimś. Każdy jest pochłonięty swoimi emocjami, swoimi własnymi procesami. Dwie, dwie osoby się kłócą. Wejście, czyli są tutaj, na tym poziomie. Wejście na metapoziom, czyli spo-, spojrzenie na tą kłótnię pomiędzy dwiema osobami z wyższej perspektywy, można powiedzieć z wyższego wymiaru, tak, jakby o wy-, z wyższej świadomości de facto, to byłoby tą świadomością objęcie nie tylko procesu tej jednej osoby, która się kłóci, albo drugiej, tak, tylko jest moja perspektywa, ja wiem, moje uczucia zostały zranione, przeżywam coś i tak dalej, chcę coś powiedzieć, nie mogę powiedzieć, bo mi przerywasz i tak dalej. Dwie osoby. Tylko metapoziom to jest wyższa perspektywa i my widzimy nie tylko te dwie osoby i to, co one wnoszą, ale również proces, który jest pomiędzy tymi osobami. I wejście na metapoziom jest w ogóle taką figurą, która bardzo pomaga właśnie rozwiązać konflikty. Dlatego, że wtedy zaczynamy rozmawiać o samej rozmowie. Tak? O tym, jak prowadzimy rozmowę. Zobacz. Ja po-, ty powiedziałeś to, wtedy ja poczułam to. No to wtedy powiedziałam Ci to. Aha, Ty powiedziałaś to. Okej, ja to zinterpretowałem w taki sposób, ale nie jestem w interpretacji, tylko wchodzę na poziom wyżej i widzę to, że to zinterpretowałem i to wpłynęło z kolei na mój proces, na to, że się, nie wiem, jeszcze bardziej wkurzyłem, nakręciłem, coś mi się odpaliło. Więc tutaj na tym prostym przykładzie mogę Wam pokazać, na jakim poziomie świadomości ludzie są. Tak? Tu byśmy mieli tak naprawdę pewnie różnicę pomiędzy trzy a cztery. Zaczęłam trochę od środka, ale zaraz, yy, ale to dlatego, żebyście jakby całość może lepiej zrozumieli. Teraz kwestia tych wibracji nieszczęsnych. Ja myślę, że jednak wiecie, dla wielu osób, które pracują nad swoim rozwojem osobistym, i, a tym bardziej nad rozwojem duchowym, e, rozumie, co to są wibracje, przynajmniej gdzieś tam intuicyjnie. Mówi się, na, mówi się, że coś wibruje wysoko albo coś wibruje nisko. No, y, interpretujemy, że wysoko to dobrze, a nisko to źle. To jest w ogóle nieprawda, to absolutnie jest nieprawda. To znowu jest podobnie jak z kolorami tęczy i tak naprawdę to się świetnie w ogóle przekłada na czakry. Ja nie będę czakry, które są przyporządkowane do kolorów właśnie tęczy i które wibrują w różny sposób i dlatego emitują inny rodzaj koloru tak naprawdę. Ja nie będę, słuchajcie, nad tym się za bardzo rozwodzić, bo, bo bym poleciała w dygresję i, i wiecie, i byśmy trochę odpłynęli od wątku głównego. Po prostu kiedyś nagram odcinek e, o wibracjach, jak w ogóle samych w sobie, więc y, będziecie wtedy, wtedy Wam to wszystko wyjaśnię. Natomiast na, na, na potrzeby tego chciałabym powiedzieć, że wibracje to też jest de facto gdzieś tam y, pojęcie fizyczne i to jest związane z drganiami. Wszystko drga w jakiś sposób, no bo wszystko jest rozwibrowaną energią de, de facto. Wiecie o tym, że nie ma, jak, jak się wchodzi głębiej w cokolwiek, czy w człowieka, czy w szklankę, czy w kwiatek, to tam nie ma tak naprawdę żadnej materii, tylko na samym końcu dochodzimy jednak do atomu, gdzieś tam, który jest pusty przede wszystkim i, i do elektronu, który, nie wiem, istnieje i tym samym nie istnieje, znaczy tak naprawdę za, za, za jednym razem nie istnieje, ale ja już tu nie będę wchodzić w fizykę, bo nie o to chodzi, żebym ja się tutaj na wszystkim, słuchajcie, znała. Chodzi o to, że wszystko drga i te wibracje de facto to są drgania. Drgania, które mają różną amplitudę, czyli rozpiętość pomiędzy górą a dołem, to jest amplituda, oraz częstotliwość, czyli albo są często, albo są rzadziej, prawda? I to są, to są de facto wibracje, więc to mogą być albo takie leniwe, że tak powiem, małe ruchy i wtedy to są niskie wibracje, albo są, mają dużą rozpiętość, dużą częstotliwość, czyli jakby wysoką amplitudę i tak dalej. Więc wszystko drga w jakiś sposób. I tu chodzi o to, że no tak jak w tęczy nie ma czegoś takiego, że nie wiem, czerwony to jest dobry, zły, a, a fioletowy albo niebieski to jest dobry, tylko to jest kwestia koloru. Podobnie jest w wibracjach. Coś ma niskie wibracje, coś ma wysokie wibracje. E, czuje się to najlepiej e, w emocjach. Tak naprawdę jak wibrujemy, my czujemy po swoich emocjach, po swoim stanie emocjonalnym. Jeżeli wibrujemy wysoko, no to czujemy się szczęśliwi, spokojni, czujemy miłość, akceptację, wdzięczność. To są takie wysoko wibracyjne stany. Przebaczenie, nie wiem, jedność ze wszystkim, a przynajmniej jakąś taką świadomość tego, że gdzieś tam jesteśmy jednością. Jeżeli mamy niskie wibracje, no to jesteśmy w złości, w gniewie, w lęku, w lęku, z którym jest połączone oddzielenie, nie wiem, w nienawiści, we wstydzie, w poczuciu winy. To są niskowibracyjne emocje czy niskowibracyjne stany. Więc tak jakby krótko o tym, dlatego że poziom świadomości jest związany, im wyższy poziom świadomości, tym wyższy wymiar, ale też tym wyższe wibracje. To nie jest takie zero-jedynkowe, ale gdzieś tam to się przepisuje. No i o tym teraz po kolei przejdę przez poszczególne poziomy świadomości. Tu się zrobi już na dzień dobry E Z O, dlatego że jak powiem o tym, że pierwszym poziomem świadomości jest tak naprawdę gdzieś tam świat kamieni, minerałów, no bo to jest, yy, no bo to jest świat minerałów. Yy, no właściwie można powiedzieć, że nasza Ziemia w dużej mierze gdzieś tam jest na tym poziomie świadomości. Chociaż nie tylko, no bo zwróćcie uwagę, że wszystko, co się znajduje na Ziemi, jest de facto Ziemią samą w sobie. Więc Ziemia to jest taka istota, która funkcjonuje na różnych wymiarach. Począwszy od wymiaru pierwszego, którym są, tak jak mówię, kryształy i w ogóle świat minerałów. Więc rozumiem, że tu się już mogą włączyć e, różne osoby, które powiedzą, że to jest w ogóle jakaś głupota, nieprawda i tak dalej. E, zostawiam to do waszej, do waszego osądu. Ja się wypowiadam na podstawie tego, co ja wiem, plus tego, co wynika też z różnych badań prowadzonych w ogóle nad świadomością. Więc pierwszy poziom świadomości to jest w ogóle świadomość tego, że Świadomość istnienia samego w sobie. Tam nie ma czegoś takiego, że to jestem ja, ja wiem, że istnieję. To tutaj parę punktów musi być spełnionych. Musi być spełniony punkt, że jest wydzielone ja, czyli jest de facto jakieś ego, albo przynajmniej jakiś zarys ego, plus jeszcze jest samoświadomość, prawda? To nie występuje na poziomie minerałów, ale jednak jest tam jakieś istnienie i jest świadomość tego, że to istnienie jest obecne. I to by było mniej więcej na tyle. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, gdzie znajdują się rośliny. Czy rośliny są na poziomie pierwszym, czy na poziomie drugim. Sądzę, że są na poziomie pewnie drugim. Jest to pewnie niższa warstwa poziomu drugiego. Rośliny i zwierzęta. Zwierzęta są też na trzecim poziomie, czyli na tym poziomie, gdzie de facto my jesteśmy. No ale jakby po kolei. Sądzę, że pierwszy poziom to jest po prostu jakby materia nieożywiona, czy tak to można w skrócie powiedzieć. Drugi poziom to jest taki poziom, gdzie pojawia się, no tutaj powiecie na przykład, dobrze, no to mamy pierwszy poziom świadomości, drugi poziom świadomości. Jak to jest, że jest to gdzieś tam przyporządkowane do wymiarów i to jest jednowymiarowa rzeczywistość, dwuwymiarowa, trójwymiarowa. Jeżeli patrzę, że rośliny, zwierzęta żyją w trójwymiarowej rzeczywistości i tak samo te kamienie też żyją w trójwymiarowej rzeczywistości. Tak, ale to nie chodzi o to, w jaki sposób wy to postrzegacie, tylko chodzi o to, w jaki sposób one to postrzegają. I zwierzęta nie mają w ogóle autorefleksji, ani jakby nie mają takiego świadomości własnego ja, własnego ego. I tego ego nie ma w rzeczywistości, jakby na tym poziomie drugim rozwoju świadomości. Natomiast na trzecim poziomie, na którym my jesteśmy, i ten poziom też ma różne warstwy. To można być na ta początkowa warstwa, to bym powiedziała, że to są też ludzie, którzy, no oczywiście, że mają ego, że są sami siebie świadomi, świadomi własnej odrębności, świadomi tego, co ich stanowi, co jest mną, a co mną nie jest, prawda? No tutaj możemy u zwierząt, to jest tak, że to jest mną, a to nie jest mną, nie? Że na przykład, nie wiem, no coś leży i to nie jest mną, ja to mogę zjeść. No sam siebie nie zjem. Ale jakby <clears throat> to, to nie jest to samo. Tutaj chodzi o to, że my mamy jednak jakąś zdolność do refleksji, zdolność do, do wejścia na jakiś inny poziom, popatrzenia na człowieka na przykład z jego perspektywy. W ogóle rozwój perspektyw to jest rozwój świadomości, więc tak naprawdę poziomy świadomości są związane z rozwojem perspektywy, z tym, z naszą otwartością na to, żeby spojrzeć na siebie czy na różne inne zjawiska, na innych ludzi z innej perspektywy. Tak samo jak mieliście rzeczywistość dwuwymiarową, to Wam porównałam tutaj do tej bajki, prawda? No to tam była, po prostu tam nie było perspektywy ponad, więc dlatego nie można było spojrzeć z metapoziomu, zobaczyć, że to jest tylko płaska plansza, ale że jest coś jeszcze, w co ja mogę wejść.
Tak samo jak my jesteśmy w rzeczywistości trzy D, no to niektórzy z nas mają otwartość na to, że jest coś jeszcze i można spojrzeć na sprawy jeszcze z innej perspektywy, ale wielu z nas nie ma. I jest bardzo wiele, słuchajcie, no mamy osiem miliardów ludzi na tej planecie i ludzie naprawdę mają różny poziom świadomości, no różny poziom świadomości. To nie jest powiedziane, że, że jakieś plemiona żyjące w Amazonii mają niższy poziom świadomości niż my, bo ja uważam, że często tak jest, że one właśnie mają wyższy poziom świadomości, że, że jakby ten cały materializm, konsumpcjonizm nie spowodował takiego zakleszczenia w nich właśnie w takiej rzeczywistości trójwymiarowej, która jest bardzo taka materialna i umysłowa, ograniczona umysłem, tylko oni właśnie dzięki różnym swoim rytuałom, ceremoniałom i tak ceremoniałom rzeczywiście y, mają dostęp do innych wymiarów, do innych rzeczywistości i ta ich świadomość, pomimo tego, że są prostymi ludźmi, że żyją proste życie i może z naszej perspektywy, nie wiem, są <clears throat> dzikusami, jak to niektórzy nieładnie mówią, ale prawda jest taka, że mogą mieć dużo większe połączenie w ogóle z, z wyższymi wymiarami i często mają niż, niż my. Tutaj nie chcę znowu wchodzić w dygresję, ale to yy, tylko tak słóweczko na temat w ogóle ceremonii z enteogenami czy psychodelikami, na przykład z ayahuaską, czy z różnymi kaktusami, czy z grzybami, yy, ale przede wszystkim powiedziałabym chyba z ayahuaską. No to to też jest przeniesienie właśnie jakiegoś narzędzia, narzędzia do pracy yy, w ogóle z własną świadomością i z własnym rozwojem duchowym na grunt europejski, czy na grunt w ogóle y, ludzi y, o takiej mentalności zachodnioeuropejskiej, co się według mnie po prostu, no niestety w ogóle nie sprawdziło. Y, ale to jest dłuższy wątek. Jak popatrzycie sobie w ogóle na ludzi, y, którzy żyją wokół nas, to widzicie, że ludzie mają różny poziom świadomości. To nie jest związane w ogóle z wykształceniem, znaczy z wykształceniem, no, no tak, bo się głowa od, otwiera, ale to nie jest zero-jedynkowe. Nie jest zero-jedynkowe, jeżeli chodzi o wykształcenie, nie jest zero-jedynkowe, jeżeli chodzi o inteligencję. Czasem tak jest, że ludzie bardzo inteligentni, bardzo wykształceni, e, tak bardzo siedzą w paradygmacie w ogóle umysłu, że nie można w ogóle, jakby nie mają otwartości w ogóle na treści z innego poziomu. Ale czasem jest też tak, że ludzie, yy, że ludzie, którzy właśnie, no nie wiem, nie uczą się nowych rzeczy, tylko koncentrują swoje życie na tym, żeby zjeść, pobzykać, i czyli rozmnażanie, y, jedzenie oraz przetrwanie. Przetrwanie w różnym sensie. Pieniądze, zarabianie pieniędzy, e, nie wiem, wchodzenie w agresję, jak coś mi zagraża, no bycie takim No, takim zwierzątkiem, tylko że trochę bardziej świadomym tak naprawdę, prawda? E, że się koncentruję na tym, co jem, koncentruję się na spółkowaniu i koncentruję się na przetrwaniu. I to są takie trzy główne obszary, w których człowiek funkcjonuje i, i często tak jest. No wiele jest takich osób, a jak słyszą takie rzeczy właśnie, jak teraz Wam opowiadam, to się burzą i uważają, że to są głupoty i tak dalej. No po prostu nie ma jeszcze otwartości na to, żeby pewne treści zrozumieć. Co tak jak mówię, nie ma tutaj wartościowania, jest to, jest to normalne, że nie każdy z nas się rozwija jakby w tym samym tempie. Co warto tutaj jeszcze dodać, to to, że charakterystyczną cechą dla świadomości właśnie z poziomu trzeciego jest to, że jeszcze tam się nie pojawiła taka właśnie świadomość tego, która się pojawia na czwartym e, poziomie, że ja w ogóle mam wpływ na rzeczywistość. To jest taki stricte materialny, materialne funkcjonowanie. To, to jakby nie ma tam jeszcze czegoś takiego, że, że ja, że jest coś więcej, tak? Że, że co tam się dzieje w ogóle po tej śmierci konkretnie, czy na pewno jest takie piekło i niebo, co w ogóle mówią te religie i czy ja w ogóle mam wpływ na rzeczywistość, co to jest to manifestowanie, czy ja rzeczywiście mogę manifestować. To do, jeszcze tego tutaj nie ma na tym poziomie. To dopiero się zaczyna od poziomu czwartego. Na poziomie trzecim też mogą być zwierzęta, bo wiecie o tym, że zwierzęta są różne i są zwierzęta, tak jak mówiłam, bardzo proste, no jakieś tam robaki, no nie wiem, naczelne, ale też y, są zwierzęta, które, y, no nie wiem, tak jak na przykład psy, zwłaszcza wtedy, kiedy są, y, są w towarzystwie ludzi i tak naprawdę, słuchajcie, no my jednak oddziałujemy na siebie wzajemnie i też i nasze wibracje oddziałują na zwierzęta i nasz poziom świadomości też oddziałuje na zwierzęta. I są takie zwierzęta, że no my czujemy, że mamy z nim jakieś telepatyczne połączenie, że, że jakoś wzajemnie odczytujemy swoje, nie wiem, stany emocjonalne, to łatwiej, ale nawet swoje jakieś myśli czy jakieś potrzeby. No ja mam ewidentnie wrażenie, że mój pies, który w tej chwili tutaj go nie ma, bo łazi i hałasuje, ale znacie go, no choćby z czołówki, Rusty, my się porozumiewamy <laughs> często telepatycznie i on się na mnie spojrzy, a ja po prostu wiem, co on chce, no, no wiem, czego potrzebuje, popatrzy się dłużej na mnie. No zazwyczaj to są proste rzeczy do zrealizowania, ale, ale nie zawsze takie super proste. Więc taka komunikacja się odbywa i takie zwierzęta też potrafią już być też na tym po- trzecim poziomie świadomości. Dobrze, kochani, teraz zacznie się prawdziwa zabawa, no bo teraz sobie przechodzimy na poziom czwarty. I tutaj, słuchajcie, już wiecie, tradycyjnie, żeby ten film nie był za długi. Ja wiem, że część z Was jest zainteresowana bardzo takimi treściami, część nie jest zupełnie zainteresowana, więc dlatego stwierdziłam, że trochę będę jednych od drugich odsiewać i chciałabym e, mówić przede wszystkim Zwłaszcza, że ten film jest długi, a na przykład będzie miał około godziny, to chciałabym, żeby trafiał do osób, które naprawdę są, są, są tymi treściami zainteresowane. Więc jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem pełnej wersji tego odcinka, to yy, macie tutaj w opisie link pod spodem. Wystarczy w niego kliknąć i wtedy Was przekieruję do mnie na stronę. Będziecie mogli sobie wszystko zobaczyć jak w telewizorze. Tu zaznaczam, to jest ważny element, bo nie wiem, czy też czy wszyscy o tym wiedzą, ale pełne wersje odcinków są dostępne u mnie na stronie wtedy, kiedy wykupicie abonament. Abonament nie jest drogi, ponieważ kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i w ramach tych pięćdziesięciu dziewięciu złotych przez miesiąc czasu macie dostęp do wszystkich filmów, a jest ich bardzo dużo, ponad sto u mnie na stronie, plus jeszcze dostęp do filmów, które nie są e, na YouTubie wrzucone jako publiczne, także można je zobaczyć tylko z abonamentu. One są o seksualności, ale nie pamiętam w tej chwili dokładnie, dokładnie o czym. Także yy, wiecie, tutaj u mnie nie ma reklam na kanale, yy, jakieś tam reklamy są może na początku, czy tam na końcu, ale to jakby ja w ogóle to, to nie jest ode mnie uzależnione. Ja mam odklikane, że żadnych reklam w trakcie filmów nie ma. Więc ja tutaj kompletnie na tym nic nie zarabiam, no a jednak montowanie tych filmów i tak dalej, przygotowywanie się plus wiedza, to wszystko kosztuje. Także mam nadzieję, że tutaj e, rozumiecie tą wymianę energetyczną. A ja, słuchajcie, ściskam Was mocno. Jak Wam się podobało, to oczywiście proszę o łapki w górę i subskrybowanie mojego kanału, jeżeli do tej pory tego jeszcze nie robicie, oraz polecanie tych treści dalej, żeby się wszystkim przydało. Buziaki i do następnego razu. Na razie, pa pa.